Cześć, z tej strony Tritsus! JeżTritsus, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta, z malowania. Jest ze mną dilerek, cześć!
Siema!
Dzisiaj będziemy malować golemy, ale nie takie zwykłe, tylko na przykład kojarzycie bedrockowego golema, no jasne, jeżeli ktoś subskrybuje mój kanał i mnie ogląda, to jasne, że kojarzy. Jest to najpotężniejszy golem i między innymi jego na pewno sobie przywołamy, ale też golemy typu diamentowy golem i inne rodzaje, więc jeżeli chcecie to zobaczyć, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał i będą teraz nowe odcinki z malowania co 5000 łapek. Jeżeli wbijecie na tym odcinku 5000 łapek, od razu jutro wbija kolejny odcinek z malowania, więc zostawiajcie, a my możemy zaczynać, mordo. Czy mogę zacząć?
To.
Okej, dobra. Proponuję, żebyśmy narysowali po dwa golemy, następnie przywołamy rajda do tej niewinnej wioseczki i zobaczymy, czy sobie one poradzą. Musimy wybierać je rozważnie. Więc w pierwszej rundzie narysujemy z dealerkiem po 4 słabsze golemy, a w drugiej rundzie narysujemy po dwa, ale za to bardzo mocne golemy. I ja sobie zacznę i tak sobie myślę, jakiego golema mogę sobie narysować i szczerze mówiąc, chciałbym chyba golema z jasnogłazu na przykład. Dobra, ten golem jest mniej więcej taki. Jedyne, na co muszę uważać, to żeby przypadkowo nie przywołać golema ze złota, ponieważ może być dosyć podobny. O nie, teraz mi impostor wyszedł, ale chill. Zaraz to zmienimy, rysując mu golemiaste ramiona gigantyczne, które będą klepały wszystkich przeciwników, do tego się świeciły. I zróbmy mu jeszcze takie detale, bo jasnogłaz ma takie żaróweczki jakby na sobie. Teraz narysujmy mu twarz. Zróbmy mu może trochę śmieszną twarz, wiecie? Tak sobie myślę. Bo chcemy jeszcze mu na pewno narysować golemowy wielki nohal, słuchajcie. I tutaj śmieszne oczka. O nie, to jest najgorszy mój rysunek od początku tej serii, a nagrałem już 3 odcinki. Jeżeli nie widzieliście, sprawdźcie sobie, gdzieś tutaj wam się wyświetla. Dobra, więc... O nie, jeszcze mi się zbagowała teksturka, co jest? Dobra, to jest najgorsze, <laughs> ludzie.
Oj, to wygląda jak dyniowy potwór, stary.
Ale z drugiej strony to jest dynia, więc...
Ja się odsuwam.
Okej, dobra, więc ja to w takim razie rozwalam teraz. I pojawił się dokładnie taki, jaki chciałem.
Juuu.
No normalnie jak z obrazka. Mamy pierwszego...
Czemu on ma takie czerwone coś?
Bo to jest 1.16.5. Czy zmieniła się teksturka jest to głazu tutaj, czy nie?
Nie, a, bo normalny golem ma takie zielone.
Aha, okej, bez kitu.
Jany.
Rozumiem. Dobra, to teraz ty w takim razie możesz coś narysować. Jakiego wybierasz?
Okej, no stary, wiesz co myślę. A jaki stary byś ty proponował? Jaki ty polecasz?
Wiesz co? Fajny jest na przykład lodowy, ponieważ jest w stanie zamrażać przeciwników.
Uuu. Okej, niech będzie lodowy w takim razie. Spróbuję lodowego narysować. Tadam! Trochę krzywy.
Mordo, nie chcę ci nic mówić, ale ty chyba za dużo grałeś w Fall Guys.
No wiem, no trochę wygląda tak, no ale...
<laughs> Kompletnie tak to wygląda.
Come on, ale aż tak? Bardzo napiszcie, że bardzo jak Fall Guys. A twój jak Among Us wyglądał z łapami?
Napiszcie w skali od 1 do 10, jak bardzo jest to ludzik z Fall Guys, ludzie.
Nie, ja się idę, ja się obrażam, ja idę, nie patrzę nawet, czy wyjdzie.
No dobra, to ja go rozwalę w takim razie. Zobaczmy, czy wyjdzie. Uwaga, uwaga, wyjdzie ludzik z Fall Guys czy golem? I... Go! Ej, wyszło ci!
Wyszedł?
Wyszło ci to ten konkretny, który wybrałeś.
Poka. Ju! Dobrze!
Tego się zdecydowanie nie spodziewałem.
No i tadam!
Okej, to moja kolej w takim razie. Mam teraz bardzo, ale to bardzo niebezpieczny pomysł, mordeczko.
Jaki?
Zrobię TNT golema. I radzę uciekać od razu, dlatego że on jak nie walnie, to będzie święto normalnie, stary, bo one lubią wybuchać. Lubią, lubią. Ej, dobra, teraz wychodzi mi to według mnie po prostu obłędnie. Naprawdę genialny golem. Zobaczymy, czy wyjdzie, ale jeszcze musimy dodać najważniejszą rzecz, czyli TNT na nim. Dobra, ludzie, ocencie tego skurczybyka. Według mnie wyszedł naprawdę nieźle. A teraz zobaczmy, czy także przywoła nam kolejnego właśnie golema. Uwaga! Uuu, jest!
Zadziałało! Jest taki golem!
Jest! No naprawdę jest i on jest mega potężny, więc oddal się od niego, bo za chwilę może się zdenerwować.
O, okej, dobra, dobra, a może go podpalić?
Można, ale nie próbuj jeszcze, podpalą go pillagerowie i się poparzą, że tak powiem.
Ej! Ej, ja chcę zrobić redstone'owego golema.
<laughs> Uuu, tylko daleko od niego, okej?
Dobra, dobra, dobra.
<laughs> Jak tam? Rysujesz golema?
Rysuję, ale wychodzi mi jakiś czerwony Slenderman.
O, to tylko zrób tak, żeby nie był bardzo podobny do TNT, bo nie potrzebujemy dwóch TNT golemów.
Okej, jak wyszło? Myślisz, że zadziała? No come on!
<laughs> Wygląda jak żelka teraz! <laughs> Ale doceniam cieniowanie, stary, naprawdę.
Ej, no może trochę, ale...
Nie, no fajnie, postarałeś się, postarałeś się.
No stary, ja wiem.
Daję ci, stary, 7 na 10, a to bardzo wysoka ocena takiego gościa od takiego gościa jak ja, no.
Tak? Dobra, stary, ty to rozwal, bo ja się boję.
Okej, i uwaga, ej, epicki jest! Ja nie mogę, naprawdę fajny golem. Wiesz, ja mam teraz jeszcze lepszy, ej, w ogóle
Co?
przypadkowo gdzieś wyrzuciłem mój Pędzel.
Pędzelek?
<laughs> No.
A no trzymaj, proszę, proszę, trzymaj pędzelek.
Dzięki, dzięki, zgubił mi się. Dobra, to ja rysuję, stary, miodowego golema.
Miodowego będzie lepki?
Miodowego, no.
O.
Dobra, więc ten golem musi być zrobiony z wyjątkowym postarankiem, ludzie. Właśnie, o, ej, dobra, da się to na szczęście wywalać. Dlatego, że on jest dosyć ciężki do namalowania, ponieważ musi być w żółtej obwódce, ale wypełniony pomarańczowym kolorkiem. Ej, patrz, jaki słodziak mi wyszedł w ogóle. Słodziak, bo wiesz, bo jest miodowy.
Pokaż. A, no, wygląda jak kaczka bardziej, Jeżu, nie żeby coś.
<laughs> Kaczkowy golem! Uuu, ale nie ma kaczek w Minecrafcie, więc nie może się stać tak, że zamiast miodowego mi zespełnuje kaczkę, okej?
No, stary, oby.
<laughs>
<laughs>
No dobra, to zobaczmy, czy w ogóle istnieje taki golem, bo czytałem, że został on dodany teraz do Minecrafta, ale nie jestem tego pewien.
Nie wiem, stary, jakby miał nie zadziałać.
Jeżeli uważacie, że zadziała, to zostawcie subskrypcję, czyli taki czerwony przycisk pod tym filmem, a ja go rozwalam. Uwaga! Zadziałało!
Co? Serio, jak kaczka jakaś dziwna.
Jest! Jest! Ale ciekawe, jakie ma właściwości, nie mogę się doczekać, aż z kimś się będzie bił.
Lepkie właściwości.
Lepkie właściwości. Przyczepiłem się do niego, o nie. <laughs> Okej, masz swój pędzel?
Jak chcę slajma narysować.
Slajma?
Aha.
Uuu, ej, ale slime może być ciekawy, bo będziemy mogli na nim skakać!
Myślisz?
Nie, pewnie nie. <laughs>
Czy tak wygląda jak golem?
<laughs> Ta buzia, co jest?
Chyba średnio.
Ale ty tak sobie wyobrażasz, że on będzie tak się odbijał.
No nie wiem, jak ma wyglądać.
Bę, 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 bę.
Dobra, rozwalam, to śmiejesz się tylko ze mnie.
<laughs> O.
O, i widzisz, wygląda dokładnie tak samo.
No, poza tym, że nie odbija się tak! <laughs>
No, niby nie, ale wygląda podobnie jak są kuzyni, zobacz.
Ej, no! Faktycznie, niech się nie szczepią tylko przypadkowo. Ej, tak w ogóle, to...
No.
Posłuchaj, my zespawnowaliśmy tylko takie słabiutkie golemy. Myślisz, że na tą drużynę dajemy jeszcze jednego jakiegoś silnego, czy...
Spokojnie, stary, nie, oni dadzą radę. Z pierwszą falą rajdu?
Myślisz, że dadzą radę?
Tak.
No dobra, niech będzie. No to w takim razie może zacznijmy rajd, a w drugiej zrobimy po prostu mega, mega silną drużynę.
Stary, jesteś gotowy?
Jak najbardziej.
Tu jest dźwignia.
Gdzie?
Pociągnę ją i wtedy to się stanie.
Okej, dawaj.
Pyk!
Co? Rajd?
Włączyłem rajd, tak!
Już? Ale my jeszcze nie jesteśmy na takim miejscu, żeby się ukryć. Okej, dobra.
Zabiły już dzwonik.
Tylko golemy mogą nas uratować.
Idą już!
Gdzie są? Tutaj są! O nie, ich jest dużo! Ich jest dużo!
O-o.
Niech golemy...
Wy się chowajcie, tak?
One mają gdzieś, stare ich.
Jak to mają gdzieś?
No zobacz, mają gdzieś, chodzą sobie. Tylko ten zwykły atakuje.
Tylko ten zwykły atakuje, naprawdę?
Te golemy olewają to, no. O, redstone'owy idzie.
O, o! Uwaga!
Okej.
Uwaga!
Da radę, da radę. No nie ma. Dobrze, pierwsza fala udana.
Było easy dla nich to bardzo.
No ale stary, większość golemów w ogóle olała temat. Ten się uwięził tu, zobacz.
Który?
No, TNT.
A gdzie jest TNT?
Tu.
Co? Ty go tu uwięziłeś?
Nie, sam tu wpadł, głupi jest.
No jak niby?
No nie wiem.
Wychodź stąd!
Wlazł chyba tędy.
Co za typek, no! Co? Ej, rajd w ogóle się zaczął kolejny.
No.
Gdzie się biją?
Oj, biją, stary, zabili chyba osadnika. O, idą na mnie!
Zabili Honeycomb tamtego.
A, to Honeycomb był.
Tak.
Honeycomb nic nie zrobił.
Uciekamy do tego, uciekamy do TNT.
O!
Uciekamy do TNT, zobacz.
No, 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 niech bije ten ich.
Dawaj, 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 dawaj.
Niech ich bije.
O, zobacz, zaatakowali go, mają przerąbane.
Ta, ej, stary, też obrywam.
To, o nie.
O, redstone'owy, o nie, stary, pocałują się zaraz, będzie źle.
Redstone'owy mu pomógł. O nie, ej, slajmowy tutaj mnie broni. Broni mnie slajmowy. O, co się dzieje? Ej, czy oni sobie dają radę?
O, o. Gonią mnie, slajmowy, pomóż!
Czy...
Ej, wybuch TNT!
O, wybuch! Rozwalił ich prawie wszystkich!
Ale on też zniknął przez to.
Slajmuś, dawaj!
O, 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 to jest dopiero druga fala, Jeżu.
Slajmuś! Ej, oni sobie nie dają totalnie rady.
Nie, ale patrz do glowstone'owy gdzie jest.
Patrz, jak slajmowy wywala w kosmos.
Ja idę do glowstone'owego, niech pomoże im.
A gdzie jest glowstone'owy?
Tam w ogóle bawi się.
Co? Czym on się bawi?
Z osłem siedzi.
Czy on mnie goni? On mnie goni. A tutaj slajmowy, ej!
Chodź do glowstone'owego.
Slajmowy... Slajmowy stary się ten podzielił na mały slajmowy. Ej, ten mnie rozwala tu.
Papa Jeżu.
Czekaj, widziałeś, że slajmowy w ogóle się podzielił na malutkie slajmy?
Kozacko, ale stary glowstone'owy olewa temat.
Ale... Może glowstone'owy stary nie lubi się bić.
O, już bije, bije.
A tutaj są małe slajmusie.
Na jeden cios go miał.
To tylko zostało! Co? Co jest? Ale kto? Kto kogo miał na jeden cios?
Au. No glowstone'owy zabił stary windykatora na jeden cios.
Bardzo dobrze, ale tutaj jest jeszcze jeden windykator.
No wiem właśnie, chodź do glowstone'owego, niech go zabije.
A tutaj jest jeszcze Ej, tutaj jest ice'owy stary!
Ejsowy?
Ice'owy tu jest. Ej, czekaj, mam pomysł. Zamknijmy tego windykatora, stary. I narysujmy jeszcze golemy po prostu. Czekaj, czekaj, czekaj. Ała, ała, zostaw mnie. Zostaw mnie.
Ale tu jest osadnik w środku, nie możemy go zamknąć.
No, czekaj, ale jakoś go strapujmy, stary. Strapujmy go na przykład tutaj.
Wszedł.
I dawaj, ty teraz wyjdź, a ja go zamknę.
Ale on nie wyjdzie?
A! On umie otwierać drzwi!
No tak!
Dobra, to mam lepszy pomysł, stary. On będzie mnie gonił. Patrz, on tutaj jest, a ja będę mógł teraz malować. Tylko potrzebuję od ciebie paintbrusha, stary. Narysuję posiłki.
Trzymaj!
O, o. O nie, nie dorzuciłeś. Złapię go!
Oj, on ciebie złapie.
Ała! Ała, mam 3 serduszka!
To nie żyjesz.
Dobra, czekaj, zróbmy cięcie i chodźmy do... Nie!
O, zabił go zwykły!
Zabił się, zaczął się kolejny live! Znaczy raid!
To stary, szybko rysuj coś!
Nie mam paintbrusha.
No trzymaj to!
Okej, dobra, dobra.
Narysuj najpotężniejszego golema, stary, jakiego masz.
Dobra, czekaj, ja się schowam do tego domku, w którym przyzywałeś w ogóle rajda. I spróbujmy. Najpotężniejszy, stary.
Ale jak on wyjdzie stąd niby?
Ale właśnie, nie, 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 tutaj nie mogę.
Stary, szybko, szybko!
Dobra, stary. Neterytowy, neterytowy niech będzie. Niech będzie neterytowy. Na szybko go narysuję. Dobra, wybrałem kolor chyba idealny neterytu, mordo.
Jezu, oni się muszą zbliżać już.
Więc może się uda, może się uda, dobra.
Ja chodzę, szukam, stary.
A ja go rozwalam, ja go rozwalam.
Rób to!
Jest!
Jest? Dało się?
Jest nasz obrońca, mordo, jest nasz obrońca! Kozacko!
Jo, jaki potężny.
No, stary, ale pomyśl sobie stworzyć takiego golema w ogóle, wiesz, bez paintbrusha, tylko zrobić tyle bloków.
O, idzie! Idą!
Okej, ja się chowam za nim po prostu, wiesz? Ja mam wyrąbane, po prostu się chowam za tym golemem.
O, pa, jak się rzucił! Na jeden cios, na jeden cios!
Zobacz, zobacz. Jeden cios, na każdego na hita będzie miał. <laughs> Ej, a gdzie jest reszta w ogóle tych najeźdźców?
Patafianów? Nie wiem.
Halo?
Uważaj!
O nie, o nie! Ej, ale patrz, ja tutaj mam ice'owego i neterytowego, więc ej, co tu się dzieje?
Dobra, ma i...
Czy on sam jest w stanie sobie poradzić właściwie z takim rajdem?
No, bez kitu chyba tak. Ej, a coś na górce jest? Ej, stary Ravager!
Ravager, uciekaj, uciekaj do niego! Patrz teraz.
O, szybko, golem!
No chodź! No chodź!
Na cios? Nie!
Oh man!
Nie!
Ej, patrz!
Uuu! O!
O, siodełko. <laughs> Ej, to było niezłe akurat, dlatego że tak naprawdę już Ravengera nie miał na jednego hita i pewnie też mu coś zadał. Ten golem ma 300 HP, czyli 150 serduszek, mordo.
Jo, ale dużo.
No. Ej, dobra, wiesz co? Ja tutaj się skitrałem i narysuję tutaj teraz Crying Obsidian Golema.
To szybko, bo jest za rogiem!
O nie, o nie, o nie, o nie, a to musi być bardziej, dobra, to musi być bardziej, nie, on niech będzie czarny i tylko detale będą takie fioletowe, jak w tym obsydianie dokładnie.
Jakiś gdzie?
Okej, okej. O, o, uważaj, bo cię chyba bije.
O-o.
Chyba cię bije, mordo.
Tak. Tak, stary, szybko!
Stary, ale no nie, co, to ma być dzieło sztuki? To, co ja zrobiłem, to ma być dzieło sztuki niby?
Co?
No stary, każdy z tych rysunków to musi być dzieło sztuki, a to nie jest dzieło sztuki dla mnie.
Ej, stary! Golem go zabije zaraz!
Naprawdę? Ale ej, to dobrze, stary, dlatego że ja wtedy już będę miał gotowego kolejnego golema. Dobra, odpalaj drugi rajd, mordo, wygraliśmy jak widać, bo to było jednak bardzo łatwe jakieś. Ja robię tutaj Crying Obsidian golema. Używam tych kolorów, które ma prawdziwy, więc... Używam tych kolorów, które ma prawdziwy, więc powinno się udać. Jest cały czarny, ale ma takie detale fajne tutaj. Okej, okej. Dobra. Oczka mu zróbmy białe, też będzie słodziakiem trochę. I zróbmy mu fioletowy nohal, ludzie, albo różowy. O nie.
<laughs> Patrz na to.
Uuu, dajesz, stary.
<laughs> Dobra, uwaga, więc ja go teraz przyzywam. Uwaga!
O, w rogu? Au.
O nie, o nie, o nie, o nie, on dostaje, on dostaje.
Stary.
Weź, pomóż, pomóż mi go uratować, mordo!
O, to się może źle skończyć, kolego.
Mordo! O nie, wyjdź stąd, wyjdź stąd, ziomeczku! Chwila, okej, tylko żebym ja go nie walnął. O, dobra, dobra.
No, by się przerąbany.
Ej, ale...
Stary, biegną na nas!
Jaki on jest epicki w ogóle!
Stary, co się dzieje?
Co się dzieje? O!
Right!
Zwykły golem go poskładał w ogóle, co tu się dzieje? To jest za łatwe dla nich. A gdzie jest Ice Golem? Czy Ice Golem jeszcze jest w ogóle?
Chyba nie, chyba umarł.
Roztopił się! Tylko nie to. O, dobra, ja się chowam za tego ziomeczka. <laughs> O nie, on oberwał dosyć mocno.
Zwykły golem rządzi, stary.
Zwykły golem jest nawet niezły, to prawda. Ej, tutaj w ogóle chyba będą walczyć teraz z obsydianowym, mam taką nadzieję przynajmniej, a jak nie, to mam nadzieję, że... Ja chcę go wepchnąć w wir bitwy, co?
Stary. Chodź, poznaj mojego little frienda. Yo, on jest OP, on podpala!
Narysowałeś beze mnie golema? No nie, ja chciałem zobaczyć, jak rysujesz.
Pa jak podpala, patrz jak podpala!
O, ej, ale epicki jest, fajnie, że ma fire aspect, ale chyba ma mało HP, szczerze mówiąc trochę.
No, chodź, kurwa, ale stary, ale jaki waleczny jest, wszystkie atakuje.
Dawaj, wszystkich podpal! Wszystkich, a ten ma wyrąbane w ogóle, bo jest za wielki.
A ten żelazny, stary, zginął żelazny.
<laughs> O, no i stary, a ja bym chciał, żeby tego ktoś rozwalił. Ej, zobacz, ja teraz wziąłem szefa ich rajda i prowadzę go prosto w łapy Crying Obsidian Golema. Zobaczymy, co się stanie z tego eksperymentu. Obroń mnie! O. <gasps> On też jest mega mocny, a ja w zamian mam baner! Proszę, to dla ciebie, bohaterze wioski. Ej, ja już zacząłem rysować tutaj w ogóle mega, mega na szybko te golemy, ale teraz próbuję narysować bedrockowego golema, który jest najpotężniejszy, żeby widzowie sobie zobaczyli, przypomnieli, jak wygląda ten golem, który ma nieskończoność życia i można go zdobyć tylko ze spawna lub właśnie, tak jak my, można go zdobyć także rysując.
Stary, w porę.
On się różni od tamtego tym, że trzeba zrobić bardziej bedrock z tego. Dobra, zróbmy mu...
Stary, ostatnia fala, więc musi być już.
Okej, dobra, uwaga! Lecimy, lecimy z wydobywaniem go i... O! Gdzie on? A, tu jest, tu jest! Ale on jest epicki! Tylko... O, czy biegnie na mnie? Biegnie na mnie Ravager! Ale uwaga, uwaga! Bardzo mi przykro, panowie. Niestety trafiliście na bedrockowego golema. I tyle. <laughs> Patrz, to jest najbezpieczniejsza wioska wszechczasów, szczerze mówiąc. Tutaj nic się nie może nikomu stać. To są tacy stróże prawa, że o, wiedźma.
Uuu.
Ale będzie na hita? Będzie na hita? Uwaga! Tak, na hita! Teraz ostatni najazd się ładuje, który będzie najpotężniejszy, ale my też mamy potężną armię. Zobaczymy, jak pójdzie naszym golemom. I dobra, ich jest teraz naprawdę dużo. Cała armia tutaj idzie.
Czemu wiedźma rzuciła właśnie w jednego z nich? Czemu?
Mają kłótnie wewnętrzne.
One się denerwują. Okej, ja tutaj idę do mojego obserwatorium. Ej, patrz! Magmowy się podzielił na małe!
Uuu.
O, to jest tak fajne.
Lol, jak dziwnie wygląda.
I uwaga, bang! O nie, tutaj robił demolkę, wbijają się na chatę im. Okej. Bedrockowy tutaj w ogóle.
Bedrockowy i neterytowy się kumplują chyba.
Aha. No bo wiedzą, że są najpotężniejsi, stary, po prostu.
Czemu dajesz takie rzeczy wiedźmie?
Nie, ja zwalniałem sobie miejsce, bo chciałem magmę wziąć i zobaczyć, czy da się naprawić tego małego golema.
Dorwali ją!
Tak?
No?
To, ej, to jeszcze nie była ostatnia?
Nie, widocznie nie.
O nie, tego w ogóle zatruła wiedźma. O nie, masz mięsko, masz mięsko, jedz, jedz sobie to, masz slajmy. Ej, to ile ich <gasps> Oh man. Dobra. O nie! O nie, o nie.
Co jest, umrzesz?
Ravager mnie goni.
Uważaj!
Właśnie uważam. O nie! Nawet golemy nas chyba teraz nie uratują, tyle ich już jest. Ja się chowam tutaj. O nie, tutaj są weksy. I co się dzieje? Gdzie są nasze golemy? Gdzie są nasze golemy, mordo?
Na wakacjach.
Jak mogą być na wakacjach golemy, no? To jest chamstwo. Dobra, ja idę. Dobra. O. Dobra, ja się schowałem za Crying Obsidian golema i mam nadzieję, że będę tutaj bezpieczny, szczerze mówiąc. Ale wiesz co? W sumie on nie jest aż tak mocny, więc idę z powrotem do neterytowego, bo to mój ulubiony. A wy napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony golem, bo bardzo mnie to ciekawi. Czy jest jeszcze jeden raid?
No.
Dobra, uwaga, ja się chowam tylko teraz po prostu za neterytowym. Nic innego nie robię. Okej, dobra, dobra. Skupcie się na nim, nie na mnie. Dobra, wszystkich rozwalił. I teraz, o nie, patrz, teraz z Weksami będzie walczył.
Prawie w pojedynkę.
Chyba. Tak, okej, tak, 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 tak. Ej, on mnie broni przed wszystkim po prostu. Jaki ten golem jest epicki.
Uuu, Totem of Undying.
Dostałeś?
No.
Ale zazdro, super.
Mogę zawalczyć z tym golemem teraz.
Co? O nie.
O, patrz!
<laughs> O nie, o nie.
O nie, nadal chce mnie bić.
Ej, on ma chyba nieskończoność HP po prostu. W sensie, jakby ma 300, ale cały czas nawet nie jest uszkodzony. Więc trochę mnie to dziwi. O, ach, zostaw mnie, zostaw mnie. Zostawcie mnie, zostawcie mnie. O, mam totem of Undying. Też może mi być teraz wszystko jedno. Niech mnie gonią.
Niech cię dunder świś. Ej, patrz! Golem się psuje neterytowy.
Naprawdę?
No.
Chcę zobaczyć, chcę zobaczyć. Pokaż. Oh man!
Tylko nie golem neterytowy! Zostawcie go! Zostawcie mojego ulubionego ziomka! A wiesz, jaki się nie psuje? <laughs> Bedrockowy.
Slajmowy.
Slajmowy się popsuł już dawno w pierwszej rundzie. I uwaga! Czy wygraliśmy w tym momencie rajda? Ty! Powalcz z kimś swojego rozmiaru! Walcz z golemem! W sumie on nie jest twoich. O nie, o nie, on Wygraliśmy!
Uuu.
Dobra, rysowanie golemów jest naprawdę mega epickie. Jeżeli podobał ci się ten odcinek, to może zainteresują cię także inne filmy, które ci się teraz tutaj wyświetlają. I z pewnością tak będzie, ponieważ także są one na przykład z rysowania między innymi, więc możesz sobie zobaczyć. I widzimy się już jutro. To było na tyle. Na razie. Trz.